Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Waldemar Wiśniewski, zapraszam do pracowni reportażu. Jak wygląda maseczka, ta zapożyczona od chirurgów i laborantów, wiemy już dzisiaj niestety bardzo dokładnie. Ale pamiętamy też przecież czasy Zorro, Supermana, Klauna. Gdzie się podzieli? Poszukała ich dla Państwa Agnieszka Podkówka.
Nie wiem już, jaka jestem. <laughs> Po tylu latach. Myślałam kiedyś, że jestem bardzo dobra, później przyszły inne momenty. Jaką jestem osobą? Przede wszystkim jestem wyrozumiałą. No jestem na pewno bardzo dobrą babcią, no i niedobrą, bo rozpuszczam wnuczkę. <laughs> Ale to jak większość babci, no i tam. O, na pewno nie jestem osobą do prowadzenia biznesu, mimo to, że prowadzę tyle lat go.
Co mogę kupić? Maseczkę poproszę ładną.
Co możesz kupić? Wszystko możesz kupić.
Maseczkę ładną, dwustronną, nie ma?
Jaką dwustronną?
O, no takie dwustronne są ładne. No ładną mi proszę, żebym ładnie wyglądała.
No to
Kolorowo. O, czerwoną. A nie ma czerwieni?
czerwieni nie ma, to ciemne szy.
A to są dziecinne?
Nie, dla dorosłych.
No nie, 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 nie. No. Dzieci miałam, ale nie na tyle.
Nie aż na tyle?
No nie.
Tutaj nie mam jakichś jednych inspiracji. Czasem mi się przyśni, jak to mówią, że coś takiego i sobie muszę wstać i zapisać, bo nie narysować, a zapisać. Ale z reguły to jest jakiś internet, przeglądam jakieś strony. Ja zawsze jak sroka, wszystko to, co się świeci, to ja wszystko lubiłam i tak jest do tej pory zresztą, nie lubię takiej nudy. Więc y, czasy też, które się pozmieniały i poprzyjeżdżały różne ozdoby z różnych państw, można było kupić w różnych hurtowniach. Naprawdę takie fajne gadżety, że te maski można upiększyć na wszystkie sposoby. Do tego są teraz farby nowoczesne, bardzo dobre, i złota, i srebrna. Kiedyś tego nie było, więc nie można było tego zrobić.
Latem produkujemy maski, proszę panią. Jak się dobrze sprzedają, to się zimą wysprzeda pewne modele i później trzeba je zrobić. W sumie niesezonowości to mamy tylko trzy miesiące, wakacje. Bo dla nas klientem podstawowym są dzieci. Są dzieci, przedszkola, szkoły i z chwilą, kiedy przyszły Chiny, chińskie maski ze swoimi cenami, no to wtedy my dostaliśmy po głowie, no bo nasze przestały iść, bo były tańsze. Nie to, że lepsze, tylko tańsze. Każdy zaznaczał, że nasza maska kosztowała siedem złotych czy osiem, nie pamiętam, a chińska dwa czy trzy złote, więc to była różnica, którą ludzie po prostu bardzo chwycili i im to odpowiadało. Natomiast po kilkunastu latach zaczęli wracać z powrotem po te maski, bo te maski są robione z papieru, z kleju, z mąki, więc są naturalne dla dzieci, które są z uczuleniami, a teraz jest bardzo dużo dzieci uczulonych. Także nasze maski zaczęły nam się lepiej sprzedawać. Jesteśmy na Mielczarskiego szesnaście. Tutaj mój mąż w pięćdziesiątym siódmym roku otworzył w piwnicy zakład. Najpierw to była oprawa książek, bo mąż był introligatorem, więc oprawiał książki. To bardzo takie drogie, ważne w skórę. Później z biegiem czasu zmienił trochę profil i przeszedł właśnie w karnawał. Wcześniej, zanim ja tutaj z mężem zaczęłam pracować, to mieszkałam pod osiemnastym. Tam się przyprowadziłam z pierwszym mężem i z dzieckiem i właśnie dlatego poznałam później tego męża. No i jakoś tak się złożyło, że jego zostawiła żona, mnie zostawił mąż i trzeba było sobie jakoś dalej radzić. Stąd, spod szesnastego, wyniosłam się w dwutysięcznym roku, ponieważ zwolnił się jeden lokal pod trzynastym. To była kamienica, jest kamienica prywatna, no ale tutaj się jakoś porozumiałam z właścicielem, więc można było tutaj klientów przyjmować już jak w prawdziwym sklepie, bo tam sprzedaży nie prowadziliśmy, tam była tylko produkcja. Natomiast jak przeszłam tu, a ja bardzo chciałam mieć sprzedaż, no to wtedy tutaj zrobiłam sobie sklep. Takich typowych sklepów z takimi rzeczami to na pewno nie ma, bo to są hurtownie, które sprowadzają, duże hurtownie, wypożyczalnie są, natomiast sklepu takiego, który by coś robił sam i dokładał inne rzeczy, to ja nie, ja nie znam osobiście. Masek na pewno nikt w Polsce nie robi na taką skalę, bo tam może plastycy sobie robią jakieś małe ilości, natomiast na taką skalę to nie robi nikt.
Dzień dobry Pani Aniu, czy coś wiadomo na temat mojej brody? Osowska. Dziękuję. Mojej brody. No jakbym ja nie miała brody. Najlepsza z tego Mikołaja też czapka. Uważam, że dzieci będą miały najwięcej z niej radości, bo pompon jest taki, że ho, ho, ho. Jak szuka pani klienta, to patrzy pani, jak tutaj jednego czy drugiego zdobyć, więc to było takie, że już do dzieci to nas znają. Natomiast wypożyczalni nie miałam, a wiele osób pytało. Jak przyjdą dziewczyny tutaj, jakieś takie fajne studentki, czy panowie też, to, bo ja bardzo lubię taką młodzież studencką, zresztą z nimi się fajnie rozmawia. No jeszcze tak ze dwa lata temu to potrafiło mi tutaj przyjść trzy czwarte towarzystwa z jednej zabawy. Bo jedno drugiemu poleca, bo młodzież jest lepsza niż dorośli. Wnuczkę wychowałyśmy tutaj też na tym stole, bo ona od urodzenia miała dwa tygodnie, jak ją tutaj córka zaczęła przywozić i ona tu z nami była, tu miała spanie zrobione i ona tutaj była cały czas. Ludzie przymierzali, a ona sobie spała i ona tutaj z klientami cały czas tutaj z nami była. Córka do pracy sobie poleciała, czy gdzieś, to tutaj ją zostawiała. Była bardzo spokojna, bardzo taka, że dało się z nią pracować. O, jakie piękne panie. Może uszyjemy sobie takie stroje, co Marysiu? Tak, Przekleimy. Jasełka pięknie szły, które teraz się te, sezon zbliża, ale no nikt się o nic nie pyta. Aniołów u nas, diabełków i królów to się sprzedawało od stu do dwustu z jednego rodzaju, bo to w przedszkolach, w szkołach, a staramy się szyć sami, więc są to niedrogie stroje, to rodzice przychodzili z dwójką, z trójką dzieci, no nie było problemu. Natomiast mówię, cały problem zrobił się teraz. Masek bardzo mało. Dzisiaj wysłaliśmy jedną Gargamela, no to chyba od miesiąca żadnej nie wysłałam. Także no to jest bardzo, bardzo ciężkie. Mówię, jeśli przeżyję to, to tylko z takiego samozaparcia, bo jestem na rencie, ponieważ mam rentę po mężu, więc dam sobie jakoś radę.
No teraz jak się patrzy na tą ulicę, to wygląda strasznie. Zobaczymy, co to będzie, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ma być rewitalizacja tej ulicy. Nie wiem, jak ona tam ma dokładnie wyglądać. W każdym razie samochody mają być po jednej stronie, po drugiej ławeczki, drzewka niskie, oświetlenie, no więc wydaje mi się, że byłoby pięknie. Tylko co z tego wyjdzie, jak to będzie wszystko wyglądało. W ramach tej rewitalizacji Urząd Miasta szuka osób do przyuczenia, do uspołecznienia. No i mam właśnie takiego stażystę, który na tej ulicy mieszka i jest u mnie na stażu, po prostu, żeby nauczyć się jeszcze nowego zawodu, nowej pracy, może się wciągnie wtedy bardziej. Także raczej miasto stara się i ulicę poprawiać, i mieszkańców rewitalizować przy okazji. No uważam, że to jest bardzo dobre, no ale też boję się, ponieważ wtedy półtora roku, jak oni tutaj zapowiadają tą rewitalizację, klienci nie będą mogli do mnie dojechać. Więc po tej pandemii, po tym wszystkim szykuje mi się kolejny zły rok, co niedobrze prognozuje dla mnie. Sama walka tu nic nie da. No jeśli nie mamy pieniędzy, no to co możemy zrobić? Z czego płacić? Prąd idzie, ogrzać trzeba, bo zima teraz, tak? Można siedzieć w zimnie, no ale to nie można wtedy pracować, bo ręce nawet nie chcą się ruszać, więc nie wiem, no ja walczyć będę na pewno do końca, ale dokąd? Bo na pewno nie miałabym ochoty zamknąć firmy, bo to wie pani, przecież to jest remanent był. No to co, teraz muszę V A T oddać z tego, co tu wszystko mam? Nie stać mnie też na to. Właściwie to jest nie stać mnie na prowadzenie i nie stać mnie na zamknięcie. No, no nic, no po prostu.
Lecę obiad robić. Na księgową się szkole.
Na księgową? Mhm. Bardzo dobrze. Jak już się wyleczysz, to my tutaj porozmawiamy, tylko jak to coś ruszy. Za długo nie poistnieje, jeśli nie pohandluję. Jedynie może mnie praca tutaj jeszcze podtrzymać i, no i dać mi tą satysfakcję do życia, bo mówię, jak przychodzi klient, jest zadowolony, to, to człowiek zupełnie inaczej żyje. No bez klienta to jest smutno, jest nudno, nie chce się pracować, no bo po co ma się chcieć pracować, kiedy nie ma kogoś, kto chce to odbierać. Mnie tutaj to marzyłaby się piękna wystawa, ale nie wystawa jako wystawa w jednym miejscu, tylko miałam taki projekt, bo moja córka ma bardzo zdolną koleżankę i kolegę, i kolegę, żeby zrobić głowy masek moich Takie kamienne, przykleić na tych gzymsach, a pod tym namalować piękne, tańczące pary. Bardzo kolorowe. Wtedy by sklep nie potrzebował żadnego szyldu ani nic, bo sam by zapraszał swoim wystrojem. Chciałabym to poprowadzić jeszcze trochę, ponieważ mam wnuczkę czteroletnią, a ona ma taki zapał do tego, a może akurat się wkręci i przyjdą lepsze czasy. Wtedy by tutaj została. Bardzo bym tego chciała.